Policyjna akcja Myśl trzeźwo. Przez pierwsze dwa tygodnie stycznia Biuro Ruchu Drogowego Komendy Głównej Policji będzie prowadzić adresowaną do kierowców akcję informacyjno-edukacyjną. Celem akcji jest uświadomienie kierowcom skutków prowadzenia pojazdów pod wpływem alkoholu.
W ostatnich tygodniach i miesiącach sporo jest rozmaitych akcji informacyjno-edukacyjnych policji. Tym razem policjanci chcą kształtować świadomość kierowców w zakresie odpowiedzialności karnej za kierowanie pojazdem pod wpływem alkoholu i niebezpieczeństwa prowadzenia pojazdu po spożyciu alkoholu poprzedniego dnia. Policjanci zamierzają informować kierowców o możliwości i potrzebie sprawdzania obecności alkoholu w organizmie w jednostkach policji. Akcja Myśl trzeźwo będzie promowana na stronach internetowych policji i w mediach społecznościowych. Aplikacja Yanosik, która jest partnerem akcji, udostępni materiały edukacyjne na temat konsekwencji prawnych kierowania pojazdem pod wpływem alkoholu.